Spójrzcie, jakie piękne leszczycho wzięło. Metoda feder klasyczny z takim oto feeder rigiem. Taki oto Wafters 8 mm. Zanęta Germina gruba. Tu jest akurat leszcz. Zobaczcie, tu niczego grubego już dodawać nie trzeba. A do koszyczka gruba Germina, nowość, bardzo gruba zanęta, której nie trzeba już niczym, naprawdę niczym wzbogacać w grube składniki. Piękne leszczysko. Dobra, rybka około 63 cm. Nie chcę jej kłaść na ziemi, bo maty dzisiaj nie mamy. Ale piękny, naprawdę piękny leszcz. Zwrócimy mu wolność. O, pięknie popłynął.